Ok, w tym tutorialu pokażę, w jaki sposób można nadać georeferencję zdjęciom. Warunek jest jeden, musimy mieć zdjęcia oraz ścieżkę do nich zarejestrowaną przy pomocy odbiornika G P S. Może to dowolny odbiornik, nawet taki, który znajduje się w telefonie komórkowym. Wystarczy mieć aplikację, która zapisze daną ścieżkę na przykład w formacie G P X. Ja w tej chwili mam właśnie taką ścieżkę i mam zdjęcia. Zatem włączamy program i mniej więcej naszym oczom powinien się taki układ pokazać. Natomiast jeśli nie ma któregoś z tych czterech okien, można je włączyć właśnie w zakładce View. I tutaj można przy pomocy właśnie tego tutaj okna wybrać sobie miejsce zapisu, zapisu tych, zapisu zdjęć. Ja wybrałem na pulpicie zdjęcia. Tutaj od razu podkłada, podgląd zdjęć mi się ukazuje. Chcę teraz wybrać ścieżkę, którą mam zapisaną w formacie G P X. Najlepiej właśnie wykorzystać ten format, bo z nim sobie najlepiej radzi jako ten najbardziej uniwersalny. Najlepiej z nim sobie właśnie radzi sobie GeoSetter. Mamy stały podgląd na naszą ścieżkę właśnie w tym oknie. Możemy sobie te oko, okno podkładowe zamienić. Ja na przykład zostanę przy, przy Google Satellite Layer w tej chwili, ponieważ wydaje mi się, że ona jest e, najlepsza. I jak widać, w ścieżce mam zarejestrowany jakiś ślad i dwadzieścia trzy e, punkty, waypointy. Ja na przykład mnie będzie tylko ten ślad interesował, zatem wybieram, odznaczam resztę i wybieram sobie Zoom to Selected Tracks. I w tej chwili widzę mój ślad zarejestrowany, do którego będę chciał przypasować zdjęcia. I teraz tak, idealna sytuacja jest, kiedy synchronizowane są oba odbiorniki lub kiedy były pobierane zdjęcia w tym samym czasie, co, co był rejestrowany ślad. Natomiast w moim przypadku tak nie jest. Gdyby tak było, to wystarczyłoby wybrać właśnie tę ikonkę Synchronize with Visible Track, czyli ten, który jest właśnie widoczny. Wystarczyłoby nacisnąć OK i wtedy by nie trzeba wtedy nic ustawiać, wtedy powinno przypasować zdjęcie. Natomiast w moim przypadku, jak widzę, mam o godzinie drugiej zero jeden. Najprawdopodobniej nie jest to zły format wyświetlania godziny, był źle ustawiony w aparacie czas najprawdopodobniej o dwanaście godzin. W tym miejscu wyświetla mi, wyświetla mi, że ścieżka jest zarejestrowana od godziny dwunastej do godziny czternastej. Natomiast wiem, że przesunięcie jest właśnie czasowe o jedną godzinę. Zresztą zaraz pokażę, jak to wygląda.
Wybieram sobie narzędzie takiej pineski, można by powiedzieć. Ona mi gdzieś tam odsyła w jakieś miejsce zupełnie przypadkowe, ale wrócę właśnie sobie przy pomocy tej strzałki do poprzedniego widoku. Przybliżę sobie przy pomocy scrolla i nadam jej miejsce tutaj. I teraz, kiedy ją naprowadzę na mój ślad, to zobaczę, w tym miejscu wyświetli mi się czas, w którym w danym miejscu się znajdowałem. Zatem widzimy, że on się zmienia tutaj w sekundach. I mniej więcej powiedzmy, że to zdjęcie pewnie było wyświetle-, pewnie było robione właśnie w tym czasie, zatem muszę sprawdzić, jaka jest mniej więcej różnica. To jest różnica um, no, w tym przypadku to będzie dwanaście godzin i iluś tam sekund. Teraz będę starał się to spasować. Zatem wybieram sobie ikonkę właśnie Synchronize, wpisuję dwanaście, ponieważ zdjęcie, jakby aparat tutaj w tym miejscu definiuje, jaka jest różnica właśnie zdjęcia, tak? Więc jaki, jaki jest czas ustawiony w aparacie i klikam OK. Synchronize czas jest. OK. No widzę, że tutaj jakby ta różnica w tych sekundach zdecydowała o tym, że to zdjęcie nie jest w idealnym miejscu. Zatem wybiorę tę opcję jeszcze raz i definiuję sobie, spójrzmy teraz dokładnie, jak to wygląda z tymi sekundami. To jest jeszcze różnica dwudziestu dwóch sekund. Robię znów OK. I w tej chwili już jestem jakby tam bliższy tej pozycji, której uważam, żeby zdjęcie było robione. Więc załóżmy, że w tej chwili jestem usatysfakcjonowany. I co mogę jeszcze zrobić z zdjęciem? To mogę mu nadać na przykład w jaki sposób, w którym kierunku był, była ta ustawiona, w którym kierunku było robione zdjęcie. I mogę zrobić add move point of view. Ja robię move point of view i w tej chwili mam ustawione, że właśnie w tym kierunku jakby zdjęcie, zdjęcie jest zrobione, bo przy, w przypadku zdjęć, których jest wiele z tego samego punktu, to być może będę chciał wskazać właśnie, w jakim kierunku dane zdjęcie było robione. I w tym momencie mogę sobie wybrać, zaznaczając pierwsze i zdjęcie ostatnie.
Shiftem, to wybieram tą ikonkę właśnie synchronizowania i zostawiam w tej chwili to, co zostało przeze mnie zdefiniowane, czyli te dwanaście godzin i dwadzieścia dwie sekundy. Wybieram opcję OK i niech się synchronizuje. I w tej chwili zdjęcia zostały zsynchronizowane. Spójrzmy, czy zostały one zsynchronizowane poprawnie. Zatem w tym miejscu mam zapisane przy zamku trzy zdjęcia. Spójrzmy, to jest to zdjęcie, to jest to zdjęcie. I właśnie tak jak widzimy, one są yy, w poprawnych, natomiast można sobie zdefiniować właśnie yy, kierunek tego zdjęcia. I w tym momencie mam już skierowany, że ten się znajduje na ten budynek. Spójrzmy na to zdjęcie właśnie tutaj. Jak to wygląda. Ok. To było w tym kierunku. A to było właśnie gdzieś tam blisko wieży, właśnie w tym kierunku. I mam w tej chwili zdefiniowane właśnie dla tych zdjęć kąty jakby w którym kierunku były dane zdjęcia, zdjęcia zrobione. To mam źle zdefiniowane. Tak. To było, musiało być mniej więcej tutaj. Ok. I w tej chwili mam dla tych czterech zdjęć wskazane, w których kierunkach mam te same zdjęcia. I teraz tak, co się dalej dzieje? Ym, po prostu wybieram opcję zapisz i powinno wprowadzić zmiany tak, że zostaną nadane georeferencje, które później będę mógł czytać na przykład do programu Q G I S właśnie przy pomocy tych przy pomocy tych exif files, które będą zapisane w folderze, ponieważ program zapisuje zdjęcia na nowo i nadaje im exif files, czyli właśnie te lokalizujące pliki dane zdjęcia.